Cześć, siemanko, z tej strony Skitt. Słuchajcie, zrobimy sobie taką nową serię, jeżeli idzie o postacie. Będziemy wszystkie postacie sobie omawiać i prezentować. Zaczniemy sobie alfabetycznie, więc pierwszym akurat postacią, która nam tutaj wypada, no to będzie zero zero zero. Od niego zaczniemy. Jest to droid z serii Dark Side, który jest supportem. Możemy go używać z droidami, z kondrelami. Używamy go zazwyczaj z Afrą, jeżeli o to idzie, no i również jest potrzebny, żeby zdobyć Afrę. Jeżeli idzie o Gear i mody dla tej postaci, to robimy mu, wiadomo, Gear trzynasty, Relikt piąty minimum. Oczywiście jak ktoś chce, może zrobić go tam na siódemkę, zawsze przyda się do rotę, czy ewentualnie będzie miał troszkę więcej przeżywalności swojej. Jeżeli idzie oczywiście tutaj o zetowanie i omikrowanie tej postaci, więc Omikrona jej nie wrzucamy, on jest na gaca, ale tylko w trybie trzy kontra trzy. Zetę oczywiście obowiązkowo mu dajemy, tak jak i resztę omek. I teraz tak, omówimy sobie jego skille, więc jego pierwszy skill, no to tam jego fatalny szok i zadaje specjalne obrażenia, które nakładają po prostu szok na jedną turę. Jeżeli oczywiście przeciwnik nie jest droidem, no to wtedy, jeżeli nie ma szok, jeżeli ma szoka, no to dostanie jeszcze ewentualnie stuna. Jeżeli zostanie pokonany taki przeciwnik, no to nasz droid zyskuje wtedy, stakuje sobie translation, więc translację to zyskuje na, może trzy razy stakować sobie na trzy tury. Więc jeżeli idzie o drugi skill, no to zadajemy specjalne obrażenia i zadaje tortury wybranemu wrogowi na jedną turę, których nie można skopiować, no nie możemy dispelować, ani uników nie możemy zrobić, ani nie możemy rezystować tego, więc nie możemy się temu oprzeć. Jeżeli docelowy wróg miał już torturę, no to zamiast tego zadajemy specjalne obrażenia wszystkim pozostałym wrogom i przyznajemy wszystkim naszym sojuszom z ciemnej strony ładunek translatora. Jeżeli idzie o jego Omikron, w tym wypadku tortura trwa dwie tury. Jeżeli mamy B T jeden i jest aktywnym sojusznikiem, no to B T jeden zero zero zysku, odzyskują dwadzieścia procent zdrowia i prota. No jeśli ta umiejętność pokona wroga, no to wszyscy sojusznicy ciemnej strony zyskują dziesięć procent ofensa, który nam się stakuje. No i na resztę spotkania, czyli całej walki, podwaja nam się dla droidów z ciemnej strony mocy. Dobra, jeżeli idzie o trzeci skill, no to tutaj już mamy troszkę to bardziej też rozpisane. I w trzecim skillu mamy coś takiego jak to, że sojusznicy ciemnej strony otrzymują dwadzieścia procent obrażeń krytycznych. Ilekroć sojusznik ciemnej strony użyje zdolności na wrogu z torturą, przyznaje temu sojusznikowi jeden ładunek translatora. Oczywiście maksymalnie do trzech na trzy tury. No i co? Sojusznicy ciemnej strony zyskują pięć procent potencji za każdy ładunek translacji na nich, podwojoną w przypadku droidów. Także jeżeli to droid, no to będziemy mieli podwojoną opcję, co nie? No jeżeli idzie o tę translację, czyli to tłumaczenie inaczej, to jest korzystny efekt opierający się na łącznej liczbie stosów. No i tak, jeżeli mamy jeden stack, więc w tym momencie ten jeden stosik, no to mamy co?
zyskujemy trzydzieści procent maksymalnego zdrowia. Przy dwóch stakach dostajemy piętnaście procent szansy na trafienie krytyczne. Przy trzech ładunkach, jeśli obecny jest tylko jeden sojusznik zapewniający tłumaczenie nam, czyli translację, to zmniejsza czas odnowienia tej postaci o jeden. Także cooldowna dostajemy, no to to jest bardzo dobre do skilli. No i gdy ten sojusznik użyje swojej umiejętności basica, czyli podstawowej, no to limit raz na turę mamy w tym wypadku. No i to byłby opis y, trzeciego skilla. Dobra, jeżeli idzie o czwarty skill, ilekroć zero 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 lub B T jeden zyskują sto z translacji, przyznają, e, boże, sto stack, <laughs> już się tak przyzwyczaiłem do tego stosu. Zyskują stack translacji, przyznają stack translacji drugiemu. Ograniczenie raz na turę oczywiście też jest na początku tury zero zero zadaje target locka, nakłada tak naprawdę na jedną turę losowemu, nie droidowi oczywiście, więc losowemu wrogowi, który nie jest po prostu droidem, który jeszcze tego oczywiście nie posiada, bo nie może posiadać już tej translacji, nie może target locka. W czwartym skillu ilekroć zero zero lub B T jeden zyskują stack translacji, no to przyznają stack translacji drugiemu. No i w tym wypadku oczywiście mamy też ograniczenie na jedną turę. No i na samo na początku tury, jeżeli zero zero z, nakłada target locka na jedną turę losowemu bohaterowi oczywiście, który nie jest droidem, no i też nie może oczywiście tego target locka posiadać inna postać. No jeżeli wróg nasz posiada target locka, no to nie zostanie nałożony, ale w tym wypadku po prostu będzie nakładany. No i za każdym razem, gdy wróg jest nie droidem, zostanie pokonany, no to atakujący Atakujący sojusznik odzyskuje trzydzieści procent zdrowia i ochrony. Jeśli atakującym sojusznikiem jest droid ciemnej strony, on również zyskuje wzrost ataku, czyli zostaje, zyskuje wzrost ofensa na dwie tury i piętnaście procent wskaźnika T M. No i to jest też bardzo fajna rzecz. Jeżeli, jeśli atakującym sojusznikiem jest B T jeden, zamiast tego zyskuje offense up na dwie tury i trzydzieści procent T M. Także tutaj tak wygląda ten czwarty skill. Jeżeli idzie o same mody, no to tutaj przejdziemy sobie do specjalnej zakładki. Tam mamy specjalny plik, jeżeli idzie o mody, i tam się przerzucimy. No i dobra, słuchajcie, bo mam zrobiony specjalny taki plik, gdzie są, no może nie wszystkie jeszcze mody opisane i tak dalej, ale mam ogółem zakładkę, gdzie mamy zarówno omikrony, jak i mody pouzupełniane, także jak sami widzicie zero zero tutaj mamy na przodzie, specjalnie też odnośniki mam, jeżeli byście chcieli wejść na S W G O H, szybko sobie znaleźć postać, żeby ją zobaczyć, jak wygląda, co i jak, więc tak to wygląda. No i zero zero, sami widzicie, zastosowanie G A C trzy kontra trzy, mamy tutaj jego specjalizację Omikrona pierwszego, no jest zbędny, jak sami widzicie, świeci nam się na czerwono. Jeżeli idzie o mody dla zero zero, mamy go na pozycji czterdziestej drugiej, jest z serii droidów, więc tutaj zero zero, jest supportem. Na niego nakładamy speed z potencji, jeżeli idzie o cały komplet, y, setu. I teraz tak, jeżeli idzie o strzałeczkę, szukamy tutaj speeda oczywiście w nim. Jeżeli idzie o, o trójkącik, to szukamy offensa, w krzyżyku szukamy potencji, no i kółeczko protection. To, co nas w secondary interesuje, speed, offense, potencji, protection. Ewentualnie możemy healtha wrzucić, także to są takie nasze wymarzone statystyki, które byśmy chcieli mieć, e, oczywiście na modach. No wiadomo, że to tak super nie jest, że wszystko ładnie siądzie, także mm, pierwsze rzeczy są takie najważniejsze, więc w tym momencie speed, offense, e, byłby u niego najważniejszy, jeżeli idzie o tego droida, no i tutaj dodatkowo potencji, protection i heal. To wygląda, jeżeli idzie o zero zero. E, tutaj więcej nie mamy nic do pokazania z modów. Jeżeli idzie o jego gear. Teraz tak, macie stronę S W G O H. E, na stronie S W G O H są taka opcja, jak jest Full Gear List. Możecie sobie oczywiście też sprawdzić, jak to mniej więcej wygląda, jak tutaj ile potrzebujemy Carbanti, ile potrzebujemy M K siedem, e, więc tutaj wszystko jest ładnie opisane. Jeżeli ktoś koniecznie musi zobaczyć sobie Gear A, na przykład ile potrzebne jest mi do Gearu G dziesięć, także tutaj z dziewiątki na dziesiątkę również to pokazuje ładnie opisane, ile części potrzebujecie, także tutaj możecie sobie zarówno korzystać z tej strony S W G O H G G, a jak nie, no to macie S W G O H Events Gear, tutaj możecie sobie wpisać też zero zero czy kilka innych postaci, jak chcecie, i wam wypisuje wszystkie relikty, które potrzebujecie. W tym wypadku tutaj akurat no dziwne wykazuje zero, nie powinno wykazywać zero, e, więc może po prostu się coś zwiesiło, ale zazwyczaj pokazuje nam, ile potrzebujemy tutaj elementów, jaki jest gear potrzebny, w jakich ilościach, więc jak widzicie tutaj to wszystko ładnie widać. Spróbujemy odświeżyć stronę, może coś się w niej zawiesiło, bo reliktów nie chcę wykazywać teraz, zazwyczaj to wykazuje, więc, y, możecie się zalogować tutaj, możecie sobie ładnie spisywać. Niestety minus tej strony, że musicie sami ręcznie to wpisywać, ale przy chomikowaniu gearu, zbieraniu będzie wam zdecydowanie na pewno łatwiej tak mniej więcej kontrolować, niż przeglądać tutaj, jaki wam jest cały gear potrzebny i spisywania gdzieś osobno na kartce, więc, y, polecam serdecznie tą stronę. Niestety mówię, minus jest taki, że musimy sami wszystko ręcznie wpisywać, e, ile tam mamy, ile, żebyśmy widzieli, czego brakuje. Oczywiście można to później sobie ładnie schować, jak macie odhaczone już co macie na zielono, to później wam zostaje tylko to zbieranie. No i oczywiście wiadomo, no macie dziesięć, jak dopiszecie zero, to wam od razu to zniknie, więc jeżeli spisujecie, aktualizujecie sobie, no to po prostu klikacie, odhaczacie to i tak dalej. Jeżeli macie postać już na G jedenaście czy na G dwanaście i chcecie tylko wiedzieć, ile wam potrzebna do G trzynaście, więc możecie sobie ukryć od Gearu jeden, sześć, siedem, jedenaście i zostaje wam tylko to, co potrzebuje dwunasty i Gear trzynaście do wbicia. Także tutaj to, e, macie ładnie opisane, już wiecie mniej więcej, jak tutaj to działa. Także mam nadzieję, że wam się taki filmik podobał. Dajcie znać, co o tym myślicie i zrobimy pozostałe kolejne postacie.
Oczywiście <laughs> będzie poprawa na następne wersje, postaramy się troszkę lepiej to zorganizować. Dajcie koniecznie znać, co o tym oczywiście myślicie, o takiej wersji poradnika, o zaprezentowaniu postaci, omówieniu modów, no i prezentacji tak naprawdę też, jak go trzeba zmodować, ile tam Gearu potrzebuje i tak dalej, co nie? Więc miłego wieczorku Wam życzę, trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.